Tu, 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 tu. W tym odcinku pokażę Wam, co to jest markiza i jak się ją rozkłada. Mamy w tej chwili piękną pogodę, jesteśmy na kempingu Alexa z pięknym widokiem na morze. Kamerzysta może pokazać. Więc chcielibyśmy sobie tutaj zasiąść pod daszkiem i podelektować się widokiem na morze. A jak rozłożyć tą markizę, to już Wam pokazuję. Po pierwsze, musimy zajrzeć do naszego garażu. W garażu bowiem trzymamy bardzo ważny sprzęt, który nam będzie niezbędny do tego, aby tą markizę rozłożyć.
To też się przyda jak coś.
To też się przyda, ale to za chwilę może, żeby nam się nie brudziło.
Dobrze.
Tu mamy kijek taki z haczykiem.
Kijek magiczny. Tylko pamiętaj o tym, że musisz go zagiąć jeszcze.
Tak. Tak, muszę go zagiąć, żeby nam się dobrze kręciło.
I jeszcze tak. O, widzicie?
O, taki tak, widzicie? Kamerzysta troszkę bardziej ogarnięty niż ja.
Niż prowadzący.
<laughs> I jedziemy. Uważaj, bo może woda skapnąć, bo padało w nocy.
Kręć.
Tam kamerzysto, dobre kadry proszę tutaj, żeby wszyscy ładnie widzieli.
Łatwo.
Rozwijamy markizę tak mniej więcej do połowy. I teraz, co jest ważne, markiza najwygodniej się rozkłada w dwie osoby. No chyba że nakręcacie kamerkę i macie filmik i to wtedy trzy nam się przydadzą. Ale my tutaj sobie z naszym sprytnym kamerzystą poradzimy. Wyciągamy nogi. Nogi wyciągamy. Zobaczcie tutaj, kamerzysta.
Idę.
Się wysunie noga. Zium. Tutaj jest taki ptaszek, motylek, motylek, ptaszek.
Motylek.
<laughs> Może być ptaszek.
Może być.
Opa. Lekko zakręcamy. Idziemy po drugą girę. Wysuwamy. Zium w dół.
Bo mnie romniesz jeszcze.
O, przepraszam, kamerzysto.
Motylek.
Motylek, ptaszek. <laughs> Zium.
I w dół.
I w dół. Dobra, i kręcimy dalej, nie?
Do końca. I do rozłożenia markizy przydadzą nam się jeszcze dwie rzeczy.
No, do końca.
Pałąk, który chciałem wcześniej wyciągnąć.
O, przestawiamy nogi.
I jeszcze śledzie. Żeby przebić sobie tutaj w te dziurki śledzie.
Tak, dokładnie. Co by nam markizy nie porwało.
Kapie mi tu woda.
<laughs> No padało wczoraj, no.
No podało, lało całą noc właściwie.
Dobra, będzie okej.
Tak.
Dokręcamy.
Zakręcamy. No i dalej wysuwamy do końca. Ja to wyprostuję.
Zabieramy drugą rzecz z garażu, czyli pałąk, który położymy na środku markizy, żeby nam podtrzymywał.
Tak, mamy pałąk. Nie we wszystkich markizach to jest, są różne jakby rodzaje markiz.
Ale my mamy taką z pałąkiem.
My mamy taką z pałąkiem.
I teraz front jest chyba tu, tak mi się wydaje.
Chyba tak.
Zaczepiamy
Tam.
tutaj i zaczepiamy o. O, no i mamy, super. No to chyba, no to tyle. Rozłożono. Tylko trzeba jeszcze śledzie przybić. Idziemy do naszego garażu poszukać śledzia. Są tutaj. Tylko my młotka nie wzięliśmy do śledzi. Czym będziemy wbijać?
Głową.
<laughs> No to proszę bardzo.
Czekaj, daj mi złożyć pałąk.
Dobra, składaj pałąk. Śledzia. Słuchajcie, jeśli nie macie młotka, użyjcie buta.
Ale tylko wtedy, kiedy jest fajne podłoże, jest piasek i padało.
Kiedy jest na ziemi jest piach. Tylko wtedy metoda zadziała.
To wtedy możecie użyć buta.
O, mamy śledzia.
To jest taki bardzo, taka szpilka.
No i sium. No i mamy.
Przydaje się bardziej młotek, na pewno.
Tak, ale my zapomnieliśmy wziąć młotka.
Ale my nie mamy na stanie.
Mamy. Mamy, ale w domu. Ale teraz nie posiadamy młotka, więc robimy prowizoryczne wbijanie śledzi. I coś się chmurzy.
No właśnie, coś się chmurzy. Tak mało mi się to podoba. Się tak chmurzy.
I też.
Jeszcze jeden. I markiza gotowa. Wyciągamy krzesełka i można siedzieć.
I impreza!
Bailando.
Bailando, bailando.
<laughs>
O, to chyba jakiś kamul jest.
Pewnie tak. Albo korzeń trawy. Okej. No i mamy.
Jeszcze tylko podłoga i możemy iść siedzieć.
Bailando.
No dobra, no to teraz, pomimo tego, że my jeszcze nie wyjeżdżamy i dopiero rozłożyliśmy tą markizę, to teraz ją złożymy, żebyście widzieli, jak się ją składa. Pierwsze, co trzeba zrobić, to wyciągnąć szpilki.
Dobrze, mamy śledzie wyciągnięte.
Tak, szpilki chowamy.
Do naszego wspaniałego garażu. Sezamie, otwórz się.
Mamy woreczek specjalny, nasze szpilki.
2000 years later.
My musimy zrobić demontaż tutaj pałąka.
Pałąka.
To proszę tutaj kamerzysty zapraszam.
Przecież jestem.
Opa. Chowamy. I bierzemy nasz pałąk. Opuszczamy trochę markizę. Opa. Wkładamy haczyk. Tutaj sobie to skręcamy, żeby nam wygodnie było kręcić. I zwijamy markizę. Kamerzysta przystawia nóżki w międzyczasie.
Nie jest proste trzymać kamerę prosto i przystawiać nóżki. No dobra, same już się ciągną.
Dobra. I teraz musimy te nóżki złożyć.
Zwinąć.
A to może tutaj już jak kamerzysta stoi. Najpierw odkręcamy motylka.
Na maksa do góry.
Zwijamy, otrzepujemy tutaj z piasku.
I zakręcamy.
Zakręci kamerzysta, dziękuję. Tutaj też te motylki trzeba przekręcić, tak? Ok. I musi być klik.
Musi być klik.
O, słyszeliście?
I druga osoba musi trzymać teraz markizę, czyli ja.
Nawet nawet bum, nie klik.
Czyli ja muszę teraz trzymać markizę, żeby nie spadła.
Zakręcamy. Chowamy.
Ja nie mogę podejść bliżej z kamerą niestety.
Otrzepujemy. Spoko.
Klik.
Klik. I ja idę kręcić dalej.
A ja idę trzymać markizę.
Dobra, już możesz puścić. Do samego końca.
Końca. Już.
Skoro poradziła sobie z tym kobieta, która robi to po raz pierwszy w życiu, z pomocą 11-letniego kamerzysty, to wy też dacie radę. Chowamy nasz pałąk. Zamykamy garaż. Dziękuję. Za pomoc w realizacji serii Kamper dla żółtodziobów dziękujemy wypożyczalni Camperside z Gdańska, a także trzem świetnym polskim kempingom. To kemping Aleksa w Chłapowie, Pod Cyprysami w Jastarni oraz Horyzont w Chłapowie.